Na początek zapytam o dzisiejszy mecz z niemieckim zespołem. Wygrywacie bardzo pewnie i chyba patrząc na wynik, no to chyba mecz taki naprawdę godny mistrzów kraju.
Tak, dobry mecz zagraliśmy dzisiaj, pokazaliśmy, jak trzeba grać, no i chcemy grać więcej, lepiej, no tam zobaczymy w kolejnych meczach.
Jak ocenisz te dwa spotkania z tym rywalem? Wczoraj minimalna porażka, dzisiaj pewne zwycięstwo, a sama gra?
Dzisiaj graliśmy o wiele lepiej. Wczoraj bardzo dużo błędów z naszej strony. No, dzisiaj ich robiliśmy mniej i dlatego wygraliśmy.
A sam rywal? Co według ciebie było jego mocną stroną? Jak oceniasz?
No, dobry rywal gra w DEL2 i dobry i szybki przeciwnik.
Miałeś już kilka okazji do gry w GKS-ie Katowice przed tym sezonem. Jak ocenisz swoją grę tak indywidualnie i czy myślisz, czy jesteś zadowolony ze swojej gry?
No, za bardzo zadowolony nie jestem. No, trzeba więcej pracować. Więcej pracować.
Do tej pory w Polsce grałeś głównie w tej młodzieżowej hokej lidze i w tej lidze akademickiej.
Tak. Mhm.
Teraz masz szansę na grę w seniorskiej lidze.
Tak.
Widzisz swoją przyszłość w tym kraju i chcesz rozwijać się w Polsce?
Tak.
Zatem zapytam o to, jak odbierasz ten poziom seniorskiego hokeja.
Mhm.
Czy był dla ciebie zaskoczeniem, czy byłeś gotowy na to?
Nie był dla mnie zaskoczeniem, ale poziom od pierwszej ligi i tej ligi akademickiej do porównaniu z Ekstraklasą polską jest bardzo duży i trzeba dużo pracować, żeby grać na takim dobrym poziomie.
Dobrze, więc na koniec zapytam o twój status. Czy jeszcze to w GKS-ie, te mecze to są dalej testy i ciągle nie jesteś pewny tego, że będziesz grał w Katowicach w tym sezonie? Czy już jesteś pewny tego, że tutaj zagrasz?
No, zobaczymy.